Witam wszystkich w kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym filmie chciałam Wam podpowiedzieć, na co zwracać uwagę przy wyborze działki, kupnie działki i na co konkretnie my zwracaliśmy uwagę, kupując naszą działkę. Tutaj sobie punktami pozapisywałam, na co najlepiej moim zdaniem zwrócić uwagę przy kupnie działki. Punkt pierwszy. Wielkość działki. Planując budowę domu, musimy się tak konkretnie zastanowić przed kupnem, jak duża działka nas interesuje. Chodzi głównie, wiadomo, o wybór projektu domu, w zależności od naszych potrzeb, co też chcemy na tej działce mieć. Ja tak patrzyłam pod takimi kryteriami, że wiadomo, dom, chcę mieć jakiś ogród, drzewa, miejsce dla dziecka, miejsce, wiadomo, na drugi samochód, jakaś wiata, wiata taka wypoczynkowa, na grilla. I tak właśnie pod tymi względami patrzyłam, jak oglądałam projekty domów, to patrzyłam na tą szerokość, długość działki, jaki dom wejdzie na, na daną oglądaną przeze mnie działkę. I tak sobie właśnie najlepiej sobie pooglądać projekty domów, zaznajomić się z przepisami, jak tam dom ma być usytuowany. Wiadomo, od siatki tam ma być cztery metry z oknem, trzy metry bez okna. I jaki domek nam się zmieści no, na interesującą nas działkę, jak będzie musiał być później usytuowany. Punkt drugi. Zapoznanie się z planem zagospodarowania terenu w miejscu, w którym oglądamy interesującą nas działkę. Powiem szczerze, że tak początkowo jak myśmy oglądali działki, to tak jeszcze nie zwracaliśmy na to uwagi, na ten plan zagospodarowania terenu. A dopiero później już tak zaczęliśmy się bardziej wczytywać. No wiadomo, chodzi o to, żeby działka, która nas interesuje, była konkretnie już przeznaczona, że możemy wejść się budować, że jest w tym planie zagospodarowania, można domek postawić.
No i to, to, to by było na tyle w tym punkcie drugim, no bo takiego czegoś tam jak kolor dachówki i kąt nachylenia dachu, no to tak y, y, przeze mnie nie było tak brane do końca pod uwagę, no bo to zawsze możemy zmienić. Architekt adaptujący projekt nam to wszystko pozmienia. Za dodatkową opłatą oczywiście. Swoją drogą y, takie <laughs> w planie, w planie zagospodarowania terenu te takie wymuszone te kolory dachówek i ten kąt nachylenia, no to moim zdaniem to w ogóle nie ma sensu, no ale ktoś to tam wymyślił i, i po coś to tam jest. Punkt trzeci. Dostęp do mediów i jaka odległość do mediów. To było, przyznam szczerze, przez nas bardzo mocno sprawdzane, właściwie przez mojego męża, czy rzeczywiście przed działką jest ta nitka wody, nitka prądu, żeby wiadomo, jakichś później kolosalnych sum nie płacić za to, żeby się podłączyć do wodociągów, do prądu. Tutaj u nas jeszcze na tych mapach takich, no wiecie jakich, <laughs> to jest kanalizacja już pokazany projekt, jest rozłożona. Ja już o nią od dwóch lat pytam, no to projekt jest, ale kiedy ona będzie, do końca nie wiadomo. No ale to jest taki temat, taki poboczny, wiadomo, no na wsi inne są rozwiązania. Punkt czwarty. Lokalizacja działki, odległość do większego miasta. Tutaj, no wiadomo, jak się dojeżdża do pracy, to ile czasu będzie się stało w jakichś tam korkach, ile czasu potrwa jazda, nie wiem, w zimie. Tutaj my mamy sytuację, że ta działka nie jest tak do końca daleko miasta, jest nawet całkiem blisko. Więcej czasu traci się, powiem szczerze, w mieście, niż później konkretnie jadąc już na działkę. Punkt piąty. Droga dojazdowa do działki i wybór między pierwszą linią zabudowy a tak zwaną drugą. I tutaj to jest taki punkt, że powiem szczerze, ja w ogóle nie brałam pod uwagę tej pierwszej linii zabudowy. Bo dla mnie to tak, no wiadomo, ile w dzisiejszych czasach jest aut, auto za autem jedzie. I pierwsza linia zabudowy, no to to jest tak, niby z tego asfaltu zjeżdżacie na tą działkę, ale tak <laughs> naprawdę ciszy i spokoju to tam za wiele nie jest. A jeśli chodzi o drogę dojazdową, to my tu mamy taką żwirówkę i to jest jakieś takie osiemdziesiąt sto metrów i tam już jest, tam już jest droga, nie widzę tutaj dobrze, chyba tu już się wyjeżdża na główną drogę. Mówię, to jest jakieś osiemdziesiąt metrów. Mówię, no droga jest bardzo dobra przy naszej działce.
Punkt szósty. Czym nasza działka była przed przekształceniem w budowlaną? I tutaj ja tak sobie ten punkt nazwałam. Nie zapomnę, jak oglądałam kiedyś taką jedną działkę, bo tych działek to obejrzeliśmy kilkanaście. Później to ja już sama jeździłam, mąż nawet nie jeździł i te działki to była <laughs> tragedia za tragedią. Jedna właśnie była taka, niby to był taki grunt orny, ale zasypany gruzem w całości, no po kolana gruz. Jeszcze to było z biura nieruchomości. Pani z biura od nieruchomości tam zapewniała, kiedyś się tak robiło, zasypywało się gruzem, to tam nie jest problem. No wiecie, <laughs> dla kogo nie jest problem? Dlatego nie jest problem, bo ja na przykład chciałam wsadzić jakieś drzewka, coś w tym stylu, a tam wszędzie był od dołu do góry gruz na całej powierzchni, także no nie. Lepiej jak działeczka jest właśnie takim gruntem ornym jak nasza. I punkt siódmy. Czy w wiosce jest szkoła, przychodnia, sklep? Ja tak powiem szczerze, no to patrzyłam tylko na tą szkołę z mężem razem. Patrzyliśmy tylko, czy jest ta szkoła. Szkoła podstawowa w tej wiosce, co my wybraliśmy działkę, jest. Mało tego, jest nawet przychodnia, sklepy są, jest nawet taka mała, <laughs> można powiedzieć, taka restauracja z frytkami, z hamburgerami. Nawet jest biblioteka w sąsiedniej, biblioteka w sąsiedniej wiosce. Także na bogato, na bogato wioska. Punkt ósmy. Co znajduje się w pobliżu działki? Tutaj w tym punkcie ja na przykład zwracałam uwagę na to, co tam mamy dookoła działki. No i tak, my mamy tutaj takie trzy działki budowlane, są na sprzedaż. Wiadomo, kiedyś, kiedyś tutaj może być, mogą być kolejne domy, ale na tą chwilę jest w miarę tak, no elegancko. Tutaj jest sąsiad, tu jest ten sąsiad, co się wybuduje jednocześnie razem z nami. Aha, co jeszcze mam na myśli w tym podpunkcie? Ja zwracałam uwagę na takie coś. Czy koło działki jest, nie wiem, jakaś remiza, ta taka sala do zabaw, jakieś tam sklepy, no nie wiem, restauracja, cmentarz, jakaś taka fabryka, coś. Czy takie rzeczy są?
Bo po prostu no wtedy już nie będziemy mieli tej ciszy i spokoju, tylko wiadomo, ludzie do sklepu będą jeździć po jakieś tam usługi. Jeżeli w pobliżu naszej działki na daną chwilę takie coś jest, no to no jak kto lubi. Punkt dziewiąty. Tutaj sobie taki stworzyłam taki punkt. Niektórzy będą się śmiać z tego, ale moim zdaniem to bardzo ważne. Natężenie wiatru. Nie zapomnę, jak z mężem oglądaliśmy działkę, którą praktycznie mieliśmy już kupować. Tam było dziesięć arów, także nie za dużo. To był normalnie ładny taki dzień. Ani wiatru, ani nic. Przez tą działeczkę się szło na takie pola, na takim wzgórku. Przez tam posesję tego, co sprzedawał. I tam tak okropnie wiało. Tam tak wiał wiatr. Zimny taki wiatr. No po prostu coś okropnego. Tam były same pola praktycznie i jeden dom stał. Taki nowiutki dom i żadnych sąsiadów, ogrodzony murem betonowym. Ja tak pierwsze co sobie pomyślałam, po co się ogradzać murem betonowym, skoro tu nie ma sąsiadów ani nic. No a tak <laughs> później myślę, no na pewno przez ten wiatr, no bo jak chcieli ludzie usiąść, a tam wiało codziennie, no po prostu strasznie, no to no nie za fajnie. I punkt dziesiąty, niektórzy może by powiedzieli, że pierwszy, cena działki. Wiadomo, no my też milionerami jakimiś nie jesteśmy i tą ceną się sugerowaliśmy, ale mówię, no to jest taka kwestia, że jak ktoś ma pieniądze i działka jest naprawdę warta ceny, no to, to niech kupuje. Ale no cena powinna być adekwatna do jakości. U nas, na naszym przykładzie, ta cena adekwatna do jakości naprawdę była, bo myśmy to ogłoszenie praktycznie zaklepali w ten sam dzień, co ten pan dopiero spróbował na próbę dodać takie ogłoszenie, ponieważ jeszcze do końca nie miał przekształconej tej, tej działki, ale jak my tu przyjechaliśmy, zobaczyliśmy tą działkę, ten widok, no tą okolicę, tą ciszę, to się tak zachwyciliśmy, że tam, no wiadomo, tam jakieś tam formalności się sprawdziło, ale zaliczkę od razu daliśmy. No ten właśnie dostęp do mediów sprawdziliśmy. Wszystko było tip-top.
I po prostu ogłoszenie znikło, zanim się praktycznie pojawiło. Tak samo tu, bo to od tego samego pana nasz sąsiad kupił. Tu była ta sama sytuacja, też ją zaklepał i od razu działeczki zostały sprzedane praktycznie w jeden dzień. Dla mnie też najważniejsza, mówię, ta wielkość działki, bo mi zależało na działce dużej, żeby taką przestrzeń życiową mieć, chociaż co niektórzy do mnie mówili, że tam dziesięć arów ci starczy na dom, aż nadto, ale nie, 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 co to, to nie, to kompletnie nie dla mnie. Ja mówię, musiałam mieć tą działkę, no, takiego rozmiaru, <laughs> o jakim zawsze sobie myślałam. Warto też sobie przemyśleć tak podczas kupowania działki, też na to zwracać uwagę, co na tej działce jest, bo nasza działka była kompletnie pusta. Mówię, no pole, to było pole typowo pod uprawę, jakiś tam warzyw, wiadomo. No i tu nie było ani jednego drzewka, ani krzewu, no kompletnie, kompletnie nic. A niektóre działeczki, jak ktoś sprzedaje z drzewkami zadbane, to można powiedzieć na plus, ale też na przykład jak ktoś chce od zera sobie porozplanowywać, co gdzie będzie, no to przy pustej działce już jest problem, bo trzeba tam wycinać drzewka, no ale to są takie rzeczy, jakby to powiedzieć, takie mniej istotne. Mówię, dla mnie najważniejsza była wielkość działki i zachowanie przy bliskiej odległości do miasta właśnie takiego, takiego stylu wiejskiego, że czuję się jak na wsi, kogut pieje, kura chciałam <laughs> powiedzieć, krowa jest tutaj przyprowadzana na to, na to pole. Jest to taka wiejska wieś, taka jak, jak sobie zawsze wyobrażałam, a jednocześnie mówię, blisko do tego miasta. No zresztą sami zobaczcie, no, no na, nasza działka to jest po prostu cudo, to, to nie ma co się dziwić, no. Dzisiaj taki filmik o moich przemyśleniach, jak tutaj będą kończyć ten dach wreszcie, chociaż pogoda tak średnio dopisuje, żeby mogli przyjeżdżać co dzień i robić, to jakieś tam będziecie mieli filmiki bardziej takie może budowlane. Później ściany działowe planujemy, na, na okna ciągle czekamy. I do przodu. Zapraszam do subskrypcji, do lajkowania, do pisania komentarzy. Pytajcie, o co chcecie i do zobaczenia w następnych filmach.